Się robi.
Dobra, kontynuujemy w tym kolejnym odcinku i teraz spróbujemy tu.
A ty?
Aczkolwiek wiecie, jak to jest.
Dobrze, dobrze, połączę, połączę.
Coś czuję, że tutaj polegnę. A ta jest bez głowy. One noszą głowę ze sobą.
No,
Rękawice egzekutora.
tutaj jest. Dobrze, dobrze.
Dobra, tego małego. Mnie tu strzałkami zatruwa. Tu gdzieś powinna być jakaś wajcha, tylko że w tym otoczeniu nie za dobrze to widać wszystko. Dobra. Tu jeszcze jedno. Idziemy naokoło do niej. Kto tam tak?
Weź tutaj.
Odzienie rycerza, rękawice rycerza.
Ale nie skacz, tylko w górę miałeś zrobić.
A gdzie tu jest jakaś wajcha? Nie ma tu wajchy, czyli idziemy po prostu do tam na dół.
Górę, bo ja robię w górę. No gałką w górę.
Czasami można też przeoczyć jakąś drabinę, ale tutaj nie widzę
Ja robię cały czas górę i
drabiny. Dobra, spróbujemy zejść na dół. 287 tysięcy. Ja to nie będę wracał. Nawet jak stracę, to sorry. Ale dobra, to nie było złe. Teraz czy iść po dachu? A, bo tam jest coś. Ale pewnie po drodze będzie gargulec. Tam było okno, do którego można było wejść.
Górę robię?
Będzie gargulec, czy nie będzie?
X, X,
Będzie.
No to już jak tam.
Uciekam do okna. Tu się z nim bić to raczej nie za dobrze. I wajcha. W końcu mamy obsługuj urządzenie. I odsuwa nam się brama. Czyli taki skrót. A tu powinna być gdzieś też drabina.
Jeszcze mocniej się rozkręciło.
Gdzieś tu widziałem drabinę. Ten skrót nie jest tylko po to, żeby... Ach, dobra, może to jest po prostu ten skrót.
Dobrze, dobrze, ale się trzymaj mnie.
Można się pogubić. Nie, no tu schodziłem po schodach.
Trzymaj się, trzymaj się. Jezu, tam.
Tu już wszystkich pobiłem. Prawie wszystkich chyba. O właśnie. Przeszukaj trupa. Można się pogubić. Przeszukaj trupa, przeszukaj trupa. No i fajnie. Tu wyszliśmy tym oknem. Więc tu mamy już zwiedzone. Na dole otworzyliśmy przejście, a tu jest drabina. A ja tą drabinę minąłem po prostu. Właśnie, bo to otoczenie jest to trochę takie zlewające się, można powiedzieć. O. Tu patrzyłem. O, i patrzysz na schody i myślisz sobie, o, na schody, o, gdzie tutaj, o. Przychodzisz, a tu jest drabina, która się odsuwa razem z tym słupem. 296 tysięcy. Do ilu to zbierać? No ale jakbym teraz się przeniósł do snu tropiciela, to to wszystko musiałbym od nowa iść, więc lepiej iść od nowa dlatego, że straciłeś życie, a nie dlatego, że sam zdecydowałeś. Ciepły, krwawy klejnot. Tu zaraz spotkam kolejnych przeciwników. Zapewne.
Tutaj.
Ty musisz się o to!
Się zaraz nie okazało, że bossa spotkam.
Gdzie jeździec
Kojarzę ten dach. Tu jest gdzieś skrót. Coś mi się tak wydaje. A tu z boku, żeby mi ktoś nie wyskoczył.
Nie!
Muszę iść raczej na dach.
Czy się nagrywałaś? Nie wcale.
Fragmentów krwawego kamienia sporo zebraliśmy. Jak przedtem mi brakowało, tak teraz jest naprawdę dużo. No i dobra, idziemy na ten dach, bo tu widzę, że za bardzo innej opcji nie ma. Ale to będzie bolało, jak ja stracę te 298 punktów. Już gargulec jakiś czerwony. Z czerwonymi oczami. 3860. Będzie atakował. I teraz tak. Co mi da zejście tu na dach? Aha, bo ja mam jakoś zejść tu i tu potem. Tu. I teraz tu spaść to jest masakra. Ale tu. I teraz tu. No, zginę tu. Bo idę to na wyczucie.
Mam nadzieję, że tu się zaraz coś pojawi, bo 305 tysięcy, ja tutaj chyba nigdy nie miałem tyle tętnień krwi. 305 tysięcy. Boss już jest blisko, bo ja wiem, że z nim się bije na tym moście. To stąd jakoś się tak szło szybko do niego. Ja nie chcę się z nim teraz bić, więc tu pachnie bossem jak nic. No dobra, zrobimy tak, ten odcinek taki, że ja tu się z nim spotkam, a potem połączę ten film, jak już go pokonam, bo tu muszę na pewno odkryć skrót, jak tutaj dojść. Nadszedł czas na łowy. A może zróbmy jeszcze tak, spróbujmy, czy tutaj będzie jakiś śmiałek, który będzie chciał nam pomóc. O, bo my tutaj przychodzimy nawet nie tędy, tylko tu się jakoś skacze z góry, z dachu. Z góry, z dachu się tu skacze. Mam dużo życia, więc teoretycznie może się udać. Dobra. Zobaczmy bossa, jak wygląda, a potem jak go uda mi się pokonać. Trzeba przyznać, że bossów potrafią fajnie zrobić. Zresztą wszystko tutaj jest fajne. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Męczennik Logarius. Uciekamy! Oj, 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 oj. No, gdybym mógł dłużej go pobić. Gdzie on jest? Co to za ściana? Co to za ściana była? W sumie za pierwszym razem. Ale przynajmniej tutaj będę te odzyskiwał tętnienia krwi. Dobra, to widzimy się. Połączę ten film z kolejnym, jak już będzie po nim.
Biłem się bez komentarza, bo rano uruchomiłem grę tak, żeby spróbować pobić bossa. No i ni stąd, ni zowąd otrzymałem pomoc od kolegi. Został moim znajomym na konsoli od razu. A teraz ubieram koronę, bo to też nie wiedziałem. I kto miałby to wiedzieć? Bo jeżeli w koronie podejdziemy tu do tronu, to mamy takie coś. No, teoretycznie ktoś by mógł pomyśleć, o, korona, ubiorę. No i ubierasz, podchodzisz przez przypadek, a tu się uruchamia filmik. Ale ja już miałem stąd iść, tylko gdzieś tam poczytałem jakiś opis. Poczytałem jakiś opis. Co za zamieć. I mamy przejście otwarte, bo stamtąd przyszliśmy. Aha, no jeszcze jedna rzecz. Użyłem tego znaku odważnego tropiciela. Przyszedłem tu, wróciłem do snu tropiciela i te 300 tysięcy, które miałem, przeznaczyłem na punkty. W czasie walki można użyć tego znaku odważnego tropiciela i nie stracić tętnień krwi. Więc to był super ruch, bo... Czy ja tu byłem? Pewnie byłem. Oczywiście sprawdzamy. Tutaj nie ma żadnego bossa, to jest takie... Nie wiem, co tutaj już zapomniałem, co to tutaj było.
Visitor, I claim no subjects, but here lieth our throne. Kneel afore us, or get thee gone.
Ognisko przed tobą. O, tu jest lampa. Możemy wrócić do snu tropiciela. Spróbuję uklęknąć, jeżeli mam... Módl się. A jest gdzieś ukłon. Fala. Pokłon kościelny.
A, nie wiem, czy tutaj coś trzeba było zrobić, czy tylko po prostu ukłon, ukłon, jeszcze taki ukłon. O, tu trzeba podejść, a nie ja tam kombinuję.
Visitor. Moon-scented hunter. I am Annalise, Queen of Castle Cainhurst. <laughs> Ruler of the Vile Bloods, and sworn enemy of the Church. Yet our people are murdered, and we are prisoner to this wretched mask. What is it thou'rt in search of? Well, well. An odd hunter thou art indeed. We've tired of these piteous nights. Share in our plight, and take oath against the Church. If thou wouldst this path walk, I prithee, partake of my rotted blood. Very well. Drink deep of our blood. Feel the spreading corruption burn. Now, thou art too a vile blood. We too, the very last on this earth.
Ofiaruj plamę krwi. Co nam to da?
Thy gift pleases us. Let this reward be thine. Indulge thyself in our tainted blood. We await thy return for the honor of Cainhurst.
No i spoko.
Arrant fool! Vile blood or no, forget not. We are thy queen. Bend the knee.
Wrażliwa królowa. W każdym razie będziemy się z nią bić. Nieotwarte przywołania. Chyba tego nie miałem poprzednio. Rejestr podłóg krwistych to zdobyłem, ale nieotwarte przywołania. Tutaj. Stare zapieczętowane wezwanie. Także gra jest bardzo rozbudowana. Takie ma różne smaczki poukrywane. Nasz kolejny punkt programu to górny rewir. I tam będziemy się bić z dwoma bossami. Do zobaczenia zatem.